Lloyd Alexander, Księga Trzech. Jest to pierwsza na polskim rynku książka zmarłego w dwa tysiące siódmym roku amerykańskiego pisarza fantasy, autora ponad czterdziestu powieści skierowanych głównie do dzieci i młodzieży. Jest to pierwszy tom jego najbardziej znanego, liczącego pięć tomów cyklu fantasy przygodowego dla starszych dzieci i młodszych nastolatków pod tytułem Kroniki Prydainu. Opublikowany w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku zdobył dwie nagrody, Newbery Honor i Newbery Medal. Został uzupełniony tomikiem opowiadań i dwoma zbiorami rysunków. Na podstawie dwóch pierwszych tomów cyklu wytwórnia Walt Disney Pictures zrealizowała film animowany pod tytułem Taran i magiczny kocioł. Fabuła powieści z motywem walki dobra ze złem, promująca wartości takie jak przyjaźń, odwaga, szlachetność i honor, czerpie ze starowalijskich mitów i legend. Z akcją osadzoną w tytułowej magicznej krainie Prydainu przedstawia przygody chłopca, świniopasa, który w przyszłości, w ostatnim tomie cyklu, zasiądzie na królewskim tronie. W pierwszym tomie, wyruszając na poszukiwanie zaginionej, jasnowidzącej świnki, wpada w wir niebezpiecznych przygód związanych z pojawieniem się w Prydainie rogatego króla, sprzymierzonego z krainą zła. Jego kompanami w tej podróży zostają rezolutna, równa mu wiekiem księżniczka, wędrowny bard, krasnolud oraz mówiące ludzkim głosem stworzenie, będące mieszanką kota i psa. Powieść spodoba się miłośnikom celtyckich legend i mitów oraz baśni. Oprócz postaci bohaterskich rycerzy i władców występują w niej skrzaty, elfy, krasnoludy i mnóstwo zwierząt. Akcja toczy się szybko i dynamicznie, obrazując ucieczki, pościgi oraz staczane przez bohaterów walki. Lekturę uatrakcyjnia subtelny humor i duża liczba dialogów. Dużym atutem jest przekład znanego i nagradzanego autora książek dla dzieci Pawła Beręsewicza. Wydawca zadbał też o sporych rozmiarów czcionkę, która ułatwi czytanie. Powieściowy cykl powinien spodobać się miłośnikom opowieści z Narni Lewisa, do których jest porównywany.
Iwona Czarkowska, Szarlotka pachnąca marzeniami.
Kolejna książka tej autorki, poprzednio mieliśmy te dwa tytuły Balbinka Pechowa Anielinka i Tymek Magik czy Anielinek na dwudziestym pierwszym przeglądzie w tym roku, to średnio udana powieść kulinarno-obyczajowa z akcentem tajemnicy, magii i przygody oraz wątkiem pierwszej miłości, adresowana do młodszych nastolatek. Trzynastoletnia główna bohaterka, po raz pierwszy spędzająca wakacje z rodzicami w kolejnym pensjonacie, w którym podjęli pracę, a nie u dziadków, jest dziewczynką z poważną wadą wzroku, ale za to obdarzoną fenomenalnym węchem, słuchem i niezwykłą wyobraźnią. To połączenie dotychczas nie przysparzało jej popularności, ale teraz, dzięki węchowi właśnie, zyskuje sympatię ekscentrycznego pensjonatowego kucharza i poznaje osobliwą historię jego kuchmistrzowskiej rodziny oraz tajemniczego, ukrytego gdzieś w pensjonacie spadku. Próbując na jawie i we śnie, w bardzo sugestywnych zresztą snach, wyjaśnić tajemnicę owego skarbu, bohaterka wchodzi w skonfliktowane środowisko pobliskiej wsi. Tu autorka daje satyryczny obrazek polskiego piekiełka. Przeżywa kilka zwariowanych przygód i zdobywa przyjaciela, wobec którego zaczyna żywić uczucia bardziej niż przyjacielskie. I wprawdzie nie wszystko kończy się tak, jakby chciała, ale optymistyczny finał pozostaje w zasięgu. Przepleciona kilkunastoma przepisami kulinarnymi powieść poziomem literackim nie wykracza poza wcześniejsze książki autorki. Jak zwykle porusza parę tematów istotnych dla nastolatków, między innymi choroby i śmierci w rodzinie, tolerancji dla odmienności, zawiłości uczuć, ale jest niedopracowana na różnych poziomach tekstu. Obok niekonsekwencji w kreowaniu postaci bohaterów i ich zachowań oraz nadmiaru podobnych sytuacji i, i scen pojawiają się też osobliwości komiczne typu nagle usłyszała, że ktoś chwyta ją za ramię. Także dla sympatyków autorki i rzeczy osobliwych. Kolejne dwa tytuły to seria poświęcona bohaterowi serialu telewizyjnego Franklinowi. Utrzymane są w stałej konwencji z pogodnymi, sympatycznie pouczającymi opowiadankami o przygodach Franklina i jego przyjaciół. W tomiku tematem tomu zatytułowanego Franklin nocuje u misia są trudne trudności aklimatyzacyjne bohatera w nowym miejscu z innymi codziennymi zwyczajami i rytuałami. W książeczce Franklin przygotowuje święta, dowiadujemy się, jak ważne jest konsekwentne dążenie do celu i jak potrzebna bywa przy jego realizacji pomoc przyjaciół. Obie książeczki są optymistyczne, poprawne stylistycznie, ale nic ponadto.
Mają bardzo czytelne przesłanie. Niestety seria coraz bardziej popada w rutynę, coraz mniej jest tam lekkości i odkrywczości dla fanów Franklina i serialu. Heinz Janisch, Pan Jaromir i Arcyzłodziej. Drugi tom cyklu opowiadań detektywistycznych adresowanych do starszych dzieci. Poprzednio Pan Jaromir na tropie klejnotów na szóstym przeglądzie w tym roku. Tym razem tytułowy bohater, inteligentny i bystry jamnik zatrudniony jako asystent emerytowanego detektywa, znacząco przyczynia się do zdemaskowania sprawców serii kradzieży obrazów w równie tajemniczy sposób znikających z sal muzealnych, jak po pewnym czasie do nich powracających, gdy z Wiedeńskiego Muzeum Historii Sztuki dematerializuje się dzieło Piotra Bruegla Starszego Zabawy dziecięce. Chociaż pan Jaromir yy, nie zawsze rozumie zasady ludzkiej logiki i często nie zgadza się z metodami śledczymi swego pracodawcy, to właśnie jego psi instynkt i zmysł obserwacji, a o dziwo bohater rzadko posługuje się węchem, w połączeniu z niewielkimi rozmiarami psa pozwolą w wyjaśnieniu, jaką drogą obrazy opuszczały muzea. Równie atrakcyjna jak poprzedni tom, odpowiednio, operująca odpowiednio zawiłą intrygą i lekkim humorem w typie raczej angielskiego, starannie osadzona w realiach topograficznych Wiednia i wyraźnie czerpiąca wzory do wykreowania postaci detektywów i metod ich działania zarówno od Conan Doyle'a, jak i Agaty Christie, z nieodzownym zestawem dziwactw i słabostek głównych bohaterów, lektura dla młodych amatorów literatury detektywistycznej w takiej bardzo klasycznym stylu. Andrew Lane, Lodowate ostrze. Trzeci tom cyklu detektywistyczno-przygodowego opowiadającego o przygodach nastoletniego Sherlocka Holmesa. Poprzednio Zabójcza chmura i Czerwona pijawka. Autor, zdeklarowany fan Sherlocka i znawca literatury powstałej na temat słynnego detektywa, kreuje jego wiarygodny, starannie osadzony w realiach topograficznych i obyczajowych epoki wizerunek, spójny z charakterystyką postaci stworzonej przez Conan Doyle'a, ale konsekwentnie wprowadza w swoją opowieść znacznie więcej dynamizmu, emocji i wątków wręcz a przygodowo-awanturniczych.
W tym tomie młodszy z Holmesów, czując się w obowiązku wyjaśnić, dlaczego jego brat, ważny urzędnik brytyjskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, został niemal ujęty na gorącym uczynku jako sprawca pospolitego morderstwa, sam stanie się obiektem zaciekłego polowania, przed którym, zdaniem starszych, może go uchronić oddalenie się na jak największą odległość od Londynu. A to oznacza wyprawę do Moskwy w misji wywiadowczo-ratunkowej i udział w wydarzeniach, przy których wszystko, co spotkało go dotychczas w stolicy Wielkiej Brytanii, wydaje się drobiazgiem. Autor nadal efektownie łączy warstwę przygodową, kulturalno-obyczajową, przekonująco wykreowaną biograficzną i psychologiczną, z wyjątkowo tym razem zawiłą intrygą i błyskotliwym angielskim humorem. A sprawdzony schemat fabuły wprowadza nowe detale, tak, także historyczne z elementami historii alternatywnej. To wciągająca lektura nie tylko dla sympatyków bohatera, z niezamierzonym chyba sprawdzianem czytelniczej czujności. Jedna z postaci, na przykład na stronie dwieście trzydziestej szóstej mająca na głowie futrzaną czapkę, już na dwieście trzydziestej ósmej przy zachowaniu ciągłości akcji, wchodząc do kawiarni z tejże ulicy, zdejmuje kapelusz. Catherine Littlewood, Szczypta magii. To drugi tom współczesnej fantasy dla młodszych nastolatek, opowiadającej o kultywującej wielopokoleniowe magiczne tradycje rodziny czarodziejów kulinarnych. Pierwszy, a był to debiut literacki amerykańskiej aktorki komediowej, zatytułowany Magiczna cukiernia, był na czternastym przeglądzie w tym roku. Sygnalizowane są dwa kolejne. W prezentowanym w tej chwili y, rodzina, a zwłaszcza nękana poczuciem winy jedenastoletnia główna bohaterka, y, stara się desperacko odzyskać skradziony almanach wiedzy kulinarnej Szczęsnych, a jedynym sposobem jest udział w konkursie kulinarnym, w którym będzie brała również złodziejka, będzie brała udział również złodziejka almanachu. Ponieważ bohaterka, chociaż może liczyć na wsparcie najbliższych, nie jest pewna swoich umiejętności i próbuje także mniej uczciwych sposobów dotarcia do księgi, jej ciotka z założenia nie zamierza grać fair, a jedyny juror konkursu ma wyjątkowo yy, wysokie oczekiwania. Młodych Szczęsnych czeka mnóstwo zwariowanych komplikacji związanych zarówno ze zdobywaniem niezbędnych magicznych składników do kolejnych ciast, jak i z zawiłą wojną podjazdową z bezwzględną rywalką. Jest to zręcznie skonstruowana, zwłaszcza że wykorzystuje jeden powtarzalny schemat sytuacyjny ze zmieniającymi się detalami, nieskomplikowana fabularnie, magiczna fantasy przygodowa z akcentami humoru sytuacyjnego. Tu zwłaszcza efektowny jest bal młodych bohaterów z gargulcami w katedrze Notre Dame.
Mamy też lekko podane przesłanie dydaktyczne, głównie uświadamiające y, znaczenie kochającej się rodziny, ale też i konsekwencje działań wypływających z niewłaściwych motywacji, kompleksów i złej woli. Lektura dla czytelników, a właściwie głównie czytelniczek znających poprzedni tom.